To, co działo się w sądzie, czyli wyrok, jaki usłyszałem, mianowicie po pierwsze, że winny, czego udostępnienia mema na Facebooku, jakich tysiące, jeżeli nie miliony krążą. I za to udostępnienie mema mam zapłacić trzy tysiące kary, sąd to przeliczał na, na stawki dzienne określone przez siebie, tysiąc złotych dodatkowo nawiązki, trzysta złotych kosztów sądowych, zastrzegając oczywiście, że jeżeli poszkodowana wykaże, że były te koszta z jej strony większe, dołączy jakieś faktury, to sąd może tutaj zrewidować tą kwotę kosztów sądowych. Przede wszystkim jako osoba duchowna, jako człowiek wierzący, bo to, to jest podstawą, staram się postrzegać tę rzeczywistość właśnie w kontekście nauki Jezusa Chrystusa. Przed pierwszą rozprawą również mówiłem, że Jezus zapowiadał nam, że będą nas ciągać przed sądy, prześladować, będziemy nękani za zagłoszenie Jego imienia i jeżeli nauczyciela prześladowali, to i nas prześladować będą. Zesłanie Ducha Świętego, które było wielką manifestacją obecności Boga pośród ludu wybranego, wystraszyło arcykapłanów, faryzeuszy, nakazywali im milczeć, a oni odpowiadali pokornie: nie możemy się do tego dostosować, trzeba bardziej słuchać Boga aniżeli ludzi. I nawet kiedy im wymierzano karę, kiedy chłostano, kiedy im grożono, oni cieszyli się, że mogą cierpieć dla imienia Chrystusowego. Wychodzili i dalej odważnie głosili, głosili imię Chrystusa. Tak, aby nie naruszyć tajności rozprawy, mogę wyrazić jedynie swoją opinię. I moja opinia była taka, że kiedy toczyła się rozprawa, ja sam zapytałem mojego obrońcę, dlaczego oskarżycielce zależy, żeby przegrać ten proces. Narracja zeznania, w tym zeznania pani poseł, one, materiał dowodowy, który został zgromadzony, on był oczywisty. Myśmy zastanawiali się z mecenasem, czy po pierwsze strona skarżąca jest tak pewna, że wyrok będzie po ich myśli, bo, bo chce przegrać ten wyrok, żeby, nie wiem, na przykład budować ten kapitał polityczny, czy jest tak pewna, że wygra i w ogóle się nie musi do tej rozprawy przygotowywać. Więc jedyne, co mogę powiedzieć jako, jako opinię, własną opinię, że w moim odczuciu jako osoby, która, która nie bywa często na salach sądowych, sam przebieg procesu był całkowicie w innym kierunku niż, niż wydany wyrok. Kiedy usłyszałem winny, myślę sobie, ciekawe jak wobec tego, co, co, co było tydzień temu, sędzia to umotywuje, w jaki sposób to będzie argumentował. No niestety ta argumentacja też jest w tym momencie tajna. Na pewno, na pewno budzi to wiele pytań i wiele wątpliwości, kiedy materiał dowodowy i zeznania idą w jedną stronę, a wyrok jest zupełnie, zupełnie w innym kierunku. Przede wszystkim wielkie, wielkie, wielkie Bóg zapłać. Człowiek, który znajduje się w takiej sytuacji jak ja, doświadcza jednego. Jest takie powiedzenie: zwycięzca ma wielu przyjaciół, zwyciężony ma wiernych przyjaciół. I właśnie tym wszystkim moim znajomym, nieznajomym przyjaciołom, którzy się za mnie modlą, którzy wsparli finansowo pomoc prawną, Fundację Życie i Rodzina, która pomoc prawną mi za, zapewnia, Wszystkim darczyńcom indywidualnym chcę bardzo serdecznie podziękować. Każde dobro, które świadczymy, każde nasze zaangażowanie w sprawę dobra, w sprawę prawdy, ono nie idzie na marne, ono w jakiś sposób trwa i myślę, że też właśnie tam na sądzie ostatecznym, gdzie staniemy przed Chrystusem, znajdzie to swoje odzwierciedlenie. Dziękuję za podpisanie petycji, za modlitwę, za złożone datki, ofiary, za pomoc prawną. Dziękuję za to, że jesteście. Tak jak powiedziałem, przeciwnik, wrogowie życia są silni naszym milczeniem, naszą słabością. Bodajże z kardynałowi błogosławionemu Stefanowi Wyszyńskiemu przypisuje się słowa: zapukał strach, otworzyła mu odwaga i okazało się, że tam nikogo nie było. Nie bójmy się, kiedy, kiedy puka strach, otwórzmy w imię Chrystusa drzwi, a, a nikogo tam nie będzie. Czeka nas apelacja, nie ustępujemy, nie, nie poddajemy się, nie można tym naszym milczeniem i przyzwoleniem na zło zachęcać, aby, aby te granice wolności były przesuwane na sposób francuski czy, czy sowiecki. Dlatego, dlatego ta pomoc prawna będzie dalej potrzebna wszystkim, którzy chcieliby takie wsparcie udzielić za pośrednictwem Fundacji Życie i Rodzina. Z góry dziękuję i bardzo proszę, jeżeli możecie, widać, że przed nami droga pewnie nie krótka, oby przyniosła na jakieś dobre owoce. Ja tak już myślałem na różne sposoby od, od wczorajszego dnia, ale jeżeli mój przykład i tego, co miłościwie nam panujący próbują zrobić ze mną, czy, czy z innymi osobami, które, które myślą tak samo jak ja i mają odwagę się wypowiadać, jeśli dzięki temu, choć zostanie ocalone jedno dziecko od aborcji, to warto było. Jeśli dzięki temu chociaż jeden wyborca koalicji trzynastego grudnia zrobi rachunek sumienia, to warto było. I, i obyśmy takie, takie nastawienie w naszych sercach mieli. Bóg zapłać. Jeżeli zechcecie dalej towarzyszyć modlitwom, jeżeli zechcecie dalej wspierać finansowo za pośrednictwem Fundacji Życie i Rodzina, bardzo, bardzo Wam dziękuję. I dziękuję samej fundacji, bo no, bez Was byłbym w tym momencie skazany chyba na, na kolejny kredyt, aby, aby pokryć, pokryć koszta, koszta pomocy prawnej i, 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 i procesowe. Dziękuję bardzo.